Dzień dobry widzowie. A więc y, dzisiejszy dzień zaczynamy, chociaż już nie zaczynamy, bo jest godzina czternasta. Musiałem, musiałem sprzątać, więc dzień dobry w następnym odcinku. Dzisiaj zrobimy coś niespodziewanego, czego jeszcze nigdy nie widzieliście. Idziemy skakać na rowerze. Widzowie, że dzisiaj robię u sąsiada coś koparą tam, no to musimy... Będę musiał stać bardzo blisko, bo inaczej nie damy rady tego ogarnąć, bo jest głośno, więc no. Lecimy skakać, idę się rozgrzać i... i będziemy skakać. No.
Dobry! Elo! Ale wyskok!
A więc moi drodzy, oj sorry za te Włochy, ale uczymy się one foot. One foot na stoliku za mną. Co chcesz zrobić?
Hej!
Ała! A! No i widzowie, wiecie co wam powiem? Próbowałem one foota i umiem no foota. Znaczy uczę się, ale już jestem tyle.
Wobbly wiggly wobbly wiggly wobbly wiggly ooh.
Tyle! Więc no, zobaczcie, czy mi się uda.
A może Wojtek chodzi o tamtą? Ale jak postawiłem na tą, to powiedział, że nie na tą. To sama to ustawiaj troszkę.
Moje jaja.
Stop, stop, stop. Dobra, więc widzowie, ogólnie przed chwilą się wywaliłem. Nie wiem, czy Karol mi da kam- nagranie z kamery, więc albo to teraz widzicie, albo tego nie widzicie. No, więc najpewniej teraz muszę się znowu przyzwyczaić do skoków i moje skoki będą wyglądać jak wczorajsze pierwsze Adamususa.
Ała. Ała, kurwa, to jedziesz w końcu? Ja dwadzieścia dziewięć to jest to chyba... Ładnie.
Dobra, jesteście widzowie u mnie i możecie wreszcie popatrzeć, jak latam te hopki ode mnie, bo w dzisiejszym odcinku to w sumie nagrywałem nic z kasku, nic nie nagrywałem, więc...
Łańcuch, nie łańcuch. Łańcuch. Trzymaj, ja ci naprawię. Trzymaj, ja ci naprawię dupę.
Odsuń się, sąsiad.
A czemu ty tu masz takie gówno na przerzutce? Ja w ogóle...
Co tu się stało? Ej, w łańcuch wkręciło mi tą! Wojtek, co ty żeś robił?
Nic.
Trzymaj mi to. Trzymaj to.
Trzymam. Osa na nas napada! Co to jest?
No, ochrona na ramę z łańcuchu. Co ty żeś tu...
Nic nie zrobiłem. Jeździłem.
A, dawaj, dawaj, dawaj. <laughs>
Na szczupaka!
Nie. Debil.
Wejdź przestań, bo już kurde.
A więc widzowie, to tyle dzisiejszego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Trochę poskakaliśmy, trochę się powywalaliśmy. Nauczyliśmy się w sumie no foota troszeczkę. Eee, no i tak, i e, zapraszam jeszcze do Adamususa na ten odcinek, bo jest naprawdę zarąbisty. I zapraszam po kolei e, na YouTube'a do Adamususa właśnie i do Apadirta. Zapraszam was na TikToka do Apabajka, do Karlik M T B i do mnie. I zapraszam was na YouTube'a jeszcze do mnie. I na Instagrama do mnie. I wszędzie do mnie wejdźcie, linki macie wszędzie w opisie, więc no do zobaczenia do następnego odcinka. No i, no i, no i to w sumie tyle. Do zobaczenia. Stop.